Witam w kolejnym odcinku z Kangurka Kao. No to co, lecimy, jakieś ramię. Aha, to mam złapać ten skarb, tak? Jezus. Dobra. Dobra. Ale być, ale będzie monet. Miliony monet. A, nie dam się nabrać. Ajajaj. Dobra. <gasps> No nie, serio? Ja pierdzie. To ile mam tego zebrać? No dobra, może dwadzieścia, nie wiem. Nie wiem, ile wtedy miałem, ale wiedziałem, że coś zrypię, bo to jest moja niestety wada do rypania rzeczy. Okej. osiem. Dobra, jedenaście. No przecież złapałem. Dobra, szesnaście. Mam! Mamy to! trzy tysiące siedemset dukatów. trzy tysiące dukatów albo spadaj.
Jesteś wspaniały! Zdobyłeś skarb!
Dzięki.
Teraz możesz przekupić Bosmana, strażnika w ciemnych dokach. Powodzenia! Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
To co, to już ostatnia misja? Serio? Tak szybko? Nie wierzę. Nie wierzę, że to już koniec. Piracka przystań. Oho.
Ha! Mam cię, złodziejaszku!
O! Super.
Skarb należy do mnie. Nie myśl, że uda ci się z nim uciec. Brać go i posiekać na kawałeczki.
No to super.
Okej. Okej. O kurde, jak się kręci. Co jest? Co muszę zrobić? Przewrotkę? Co jest? Aha, że tu musi nogę swoją postawić. Dawaj tu. <laughs> Gdzie teraz? No stój, gościu, bo szukam dziury. Tutaj. <laughs> No chodź, wychodź. Kolejna dziura. Tutaj. Do dziury, do dziury, gościu, do dziury. Dobra. Giń w końcu. Poproszę kolejną dziurę. Ktoś widzi dziurę? Nie widzę dziury. A co jak wpadnie do tej? Aha, to można do tych kolejnych dziur może wpadać, dobra. Rozumiem, rozumiem. Dobra. Dzi- dziwna walka, ale okej. Co jest? Giń. A nie powinien mieć jakiegoś życia?
O, znowu się wkręcił. Na pewno nie, nie powinienem nic tu zrobić? O, fuck. No co ja mam tu zrobić, ty? Świderek. What the fuck, znowu się będę męczył. Jakiś kurde boss. Kurde boss do dupy. Dobra, ta dupa jest najlepsza. Najlepiej działa. No i co mi z tych tych? Co mi z tych z jego kręciołków? O! A, jeszcze trzeba dupą, żeby rozwalić w ogóle. Dobra, rozumiem. Jest jakieś ptaszory. Okej, dobra, teraz już wszystko kumam. Teraz już wszystko ma sens. Teraz już wszystko ma sens. Gdzieś ty poleciał, ptaku. Chodź tu. Teraz już wszystko ma sens. Dobra, zakręć się. Zakręć się! I chodź tu. Giń tam. Dobra, znowu swoich grubasów wyślę. Raz, dwa, trzy. Dobra. Raz, dwa, trzy. O kurde. Dwa, trzy. Tutaj jest trzecia dziurka.
O kurde. Wpadnij w nią jeszcze raz. Coś mi nie wyszło. Dobra, teraz wyszło. Uuu, nara! Twój statek odpływa, a ty na tej kłodzie, jak Titanic. No nie, jeszcze zdąży dopłynąć. Mroczne doki.
Gdzie lezie?
Mam kasę, mam.
Wyobraź sobie, mięśniaku, że mam. Proszę, tu są pieniądze. Czas rozprawić się z Hunterem.
To już koniec będzie gry? Aż nie wierzę, opuszczone miasto. Nie, no jeszcze chyba nie koniec. Jeszcze nie taki koniec, już nie ma co tych dukatów chyba nawet zbierać, ale pozbierajmy sobie, nie? Ja wiem, o co chodzi. Muszę wskoczyć do skrzynki i mnie zabiorą razem ze sobą. Zakumałem. A może jednak nie zakumałem? No, zakumałem. Dobra. Gdzieś mnie tam wysłał. Okej. Pyk i pyk. Przejszłem. <gasps> Jezus! O, czekaj, czekaj, czekaj. Gwiazdki są ważne. Jednej gwiazdki mi zabrakło. Oho, ho. No to grubo.
Jednej gwiazdki mi zabrakło. Uff, dobra. Okej. No jeszcze mam osiemset hajsu dla siebie. Jeszcze mam osiemset hajsu dla siebie. Chciałem, <gasps> chciałem powiedzieć. No i super. Kolejne pułapki. No weź! Mnie nie ruszaj. Dobra. Kurde z tymi. Dobra. Uff. Tu coś jeszcze mamy na górze. Tak po jednego dukata iść. No ale dobrze. Pyk. Winda w dół. Dobra. Co my tu mamy? Zapisik. Kolejne dukaty. Coś strzela. Deszcz pada. A to do mnie. I mamy gwiazdeczkę. Kolejna umiejętność. Proszę pani, proszę mi powiedzieć, jaką dostanę umiejętność? Nie, nic. Nic mi pani nie powie. Będzie pani milczeć, tak?
Świetnie! Zebrałeś pięćdziesiąt gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności.
No. Którą?
Teraz możesz toczyć się do woli.
<gasps> Co ty dajesz? Serio? Mogę się toczyć do woli? Zaraz to przetestuję. Zaraz to przetestuję. Tam nie do, dosięgnę. Dlatego nie potrzebuję. Mastermind.
Ale to miasto jest opuszczone. Serio jest opuszczone. Już nikt nie mieszka. Dobra, wiem, muszę po skrzyneczkach, ale tu widziałem coś za nim. Nie wiem, po co ja to jeszcze zbieram, ale dobra. Może jeszcze będzie jakieś osiągnięcie, nie? Że tysiąc... Jeszcze tysiak nazbierany czy coś. Uff. Dobra. Okej. Mamy to. Jeszcze gwiazdeczki. No już pięćdziesiątki nie nazbieram na pewno. Bo już jesteśmy blisko końca. Tak mi się wydaje. Ale sprawdźmy, sprawdźmy. To chyba nie tutaj. Tu coś mamy. Jakiś guziczek. A, bo tu jest to przejście, dobra. Co się otworzyło, bo nie widziałem? Aha, dobra. Tutaj wrota na górze. Ale pięknie, nie? Mogę mieć w dupie wszystko. Walcie się! Nieśmiertelność! Nieśmiertelność nieśmiertelności nie, nierówna. Nieśmiertelność podczas toczenia to jest coś dobrego. Okej. Tu coś mamy. Jakieś coś do ciągnięcia. Czy to jest nieinteraktywne? Nie, to nie jest interaktywne, okej. Czyli po prostu idziemy dalej. Ty, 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 ty do mnie strzelasz? O kurde, strzela do mnie.
Się taki poczuł mocny trochę, co? Ja trochę też się poczułem mocny przez to toczenie. Nie, proszę. Co to? Kao, nie w tą stronę! <laughs> Debil. Wow, nie, no super Kao. Widzę... Kogo brałeś przeszkolenie u mnie? Dobra, powoli, powoli. O! O kurde. I to mnie jeszcze goni. To mnie jeszcze goni. Dawaj, kangurku, dawaj. Już chyba blisko, co? To jest wejście? O kurde. Wchodzimy. Gal- Galeon Huntera. No dobra. To co? Yy, Boże, bo się zatkałem. Widzimy się w kolejnym odcinku. Te, te takie gierki takie dla dzieci to będę robił trochę krótsze. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć. Cza! Nawet Kao się pożegnał.